Cześć kochani. Piękne dzisiaj popołudnie, mimo bardzo wietrznej pogody. Tutaj chciałam Wam pokazać właśnie ten <laughs> taki trik trochę z oświetleniem. Tu jest zachodzące słoneczko, a tutaj góry są tak na wpół niejako oświetlone przez to słońce i daje to taki fantastyczny właśnie odcień tych gór. Także <laughs> chciałam się właśnie podzielić, jak piękny widok dzisiaj mamy. No, był może przed minutą tam właśnie połówka oświetlonej góry, a teraz słońce trochę się poruszyło i już nie ma tego efektu. Ale mimo wszystko dzisiaj góry są bardzo piękne. Chciałam Wam pokazać. Tutaj są te alpejskie już, austriackie Alpy. A te niższe z przodu <laughs> to po stronie niemieckiej. No i chyba słońce znowu tak zaświeciło, że pięknie widać te Alpy. Widzicie tutaj? Tutaj są te niemieckie, to są te niższe, to są ciut wyższe, a tam dalej są właśnie te austriackie Alpy, te wysokie właśnie. Austriackie są wysokie, a niemieckie są niskie. <laughs> Na tym kończę dzisiejszą relację. Mam nadzieję, że się podobała. Jeżeli tak, zostaw lajka. <laughs> Subskrybuj, aby nie ominąć kolejnej. Zostaw po sobie ślad w komentarzach, będzie mi miło. Widzimy się następnym razem. Pa!